Wejdź na, patrz, wejdź na streama, ja ci pokażę, bo ja to mam...
Dobra, już mam live'a, tylko was lekko przyciszę.
Papier. Patrz, ja ci pokażę.
Niech pan wyślij tego.
Nie, ja ci puszczę po prostu, patrz. Jak ładnie oddał.
No tego Asa zabiłem. No, a tutaj go zabiliście.
No ale patrz.
Pokornie.
Patrz, jak ładnie oddał. Miecz pięć osiem, ale nie dało go.
czterdzieści dwa procent człowieku on miał.
No. Ale nie od... Bo on go wyrzucił jeszcze przed tym.
Właśnie to chyba był knok.
Nie, to był miecz zwykły. A tutaj jakieś klipy.
No nie miał tekstury, a to pięć szóstka.
Tak. Daj mi.
Bo kiedy robisz live'a i on jest prywatny. No można muszę to od nowa zrobić.
Stawię na klipy. Robimy o tym, co?
Komu?
Tysiącetowi. Żeby się coś dobrał.
Możemy. To napisz mu, ale on klika lekko giereczkę.
No ale tam nie wyjdzie, no weź.
Tame kolo, ej. Tame. Ej, ale... Y,
Dobra, napisać mu, że gadam i, wy, i mówimy go. Tutaj czy nie?
ale ten Tame kolo dużo bije. Ja go, ja się dzisiaj z, z Węgerem biłem, ustawkę z nim robiłem y, na tym, na środku mapy. I lekko go przekopałem, tak leciutko bardzo. Ale to bardzo lekko.
Ej, to napisać mu, żeby, że gadam i go ten?
Oj.
Czy...
Ej, panowie, bo jest pro, bo jest...
Nie, live jak cicho bądźcie, nie mówcie o tysiąclecie.
Ale chyba nas nie słychać.
Co was słychać?
Możemy inny kanał, a dobra, trudno.
Oj, panowie, bo biją. Patrz, patrz, bić mnie, bić mnie. Ej, weź mnie bić. Co, już nie bijesz? Bo mima aktywowałem. A już mnie bijesz.
A ty wiesz, że ten mimik jest to? Zbugowany?
E, lekko wiem.
Czemu?
On chyba tak średnio działa.
No to odbijanie te, to hitu.
Ale...
W ogóle jakaś dziwna muzyczka jest, jak się wchodzi ten, na eventową.
Cała anarchia nie działa. Jaka chłopca astma?
No wiem.
No chodź tu tym zepakiem, kupką się.
Mam wszystko, mam wszystko.
Igorek, daj mi.
Jest G. Ta katana jest taka zajebista, nie?
Za osiemset koła.
No dobra, to ja mogę ją kupić.
Jakaś osiemset.
Wystaw na rynek.
Boże, jeszcze tak źle kupię.
Elfik jedenaście.
Ja też mam tego elfika właśnie. E, to ja zepak będę bił.
No ja mam... No dobra, ale dwa.
Wystawiałem za osiem tysięcy.
Targnęła się od razu.
Nie, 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 nie kupiłem tego. Nie kupiłem tego.
No kurde.
Nie kupiłem tego.
Kupiłeś? Kupiłeś.
Nie kup... O, jest za siedemset osiemdziesiąt. No to nie zarobiłeś?
A ty to kupiłeś?
Wystawiłem za osiemdziesiąt.
Tak.
Ja mam tego debil.
Jest w klanie. Ej, Zepak, szybko. H jeden, y, środek mapy. pięć siódem. Ja będę rzucał?
Ja w ogóle dobrze ten streama jest, czy laguje?
Lewa linia, lewa linia, lewa linia. Szybko lewa linia, no Zepak.
Mamy coś laguje.
Dobra, mam.
Ej, wszystko dobrze widać, czy laguje?
Ja wiem, jak ty to robisz. Weź tam drugą stronę,
Ej, Gorek?
Laguje silny.
Drugie, trzecie, no co?
Gorek. Zobaczyłbyś, czy laguje? Na streamie?
No
Czy jest ten... Laguje?
no to się nie Jakbyś miał zdjęcia tak, jakbyś przechodził po zdjęciach.
Tak, laguje i to.
Raz jedno, raz drugie.
Ale.
Czekaj.
Ej, ładować się.
To ja jeszcze raz odpalę, bo ja muszę po prostu F P S zmniejszyć. Zaraz się...
Poczekaj, bo na górze coś jest. Ja tam chyba zrobiłem ziomeczka. Fajnego. Razem. Masz tam kogo? Jaki stumble? A, bo to bloki znikają.
Ej, teraz są lagi, czy nie?
Tak, bloki znikają. To...
Chyba jakieś lagi są.
Tędy.
Masz seta sześć jeden dodania? Mogę ci skita dać. Ty weź napisz, czy są jakieś lagi na streamie.
Co? Poczekaj, chwilę.
Ej, Gatek. Gatek. Drixpi dziesięć złotych. Dzięki Drixpi za dziesięć złotych. Nie ma lagów?
Ale Trixie oddał tego.
I D R I X P Y zero siedemdziesiąt siedem.
Dał króla D S K.
dziesięć złotych.
Jeszcze teraz do każdego na tego wbija.
Sadast.
Właśnie nie wiem, czy są lagi na streamie. Bo jak patrzę pogląd z telefonu, to są jakieś.
Idę, idę, idę. Tak?
Już czas.
To my idziemy, to dawaj.
Czekaj, się bije.
Ale stań w łeba i stój, czekaj, aż ktoś podejdzie i ja rzucę. Stań w łeba i
Czas? Jaki jest czas?
blok.
No, skrócę mu czas.
Myślałem na Może ktoś te bloki ciągle kopie. Pięć siódemki ładować? Ej, tam jakiś X-Wojtik jest.
Jest git? To jest dobrze.
Ładować?
Po prostu jak patrzę z telefonu, to niby są lagi jakieś.
Tylko y, nie trafię, nie trafię, bo stoi. Nie. Ściemnił, ściemnił. Wyleciał.
Dawaj V C, to mogę wbić. Ej, Gagatek? Są jakieś lagi?
Yy, teraz... No, czekaj, bo teraz w ogóle... Jak się poruszysz, to wtedy porozmawiamy, bo teraz jakby jesteś...
W miejscu jestem?
No, nie ruszasz się po prostu.
No tylko ja się ruszam właśnie.
No to są lagi. O, teraz się ruszyłeś. Działa. To weź, weź się porusz. Okej. I teraz nawet ci... No tak, jak się ruszasz, to cię zacina. Jak przestaniesz trzymać W, to jest git. Mogę ci dać streama.
Czekaj. Ja chyba teraz nic nie zrobię, bo jakby nie chcę restartować, bo teraz wstałem.
Teraz działa. No. No teraz zacięło znowu, no.
Ci zacina?
No.
A nie chcę restartować streama, jak jest topka.
No to możesz go dodać. Mogę ci napisać jego nick.
To co, zrestartować?
No ja bym ci radził zrestartować, bo jak to tak ma wyglądać.
To czekaj, to zrestartuję streama, on będzie cały czas w topce.
A ty masz lagi? Powiem tak?
Ja już odpaliłem.
No i rusz się. Nie czekaj, bo ja teraz nie ładuję stream. O, no, no, no i rusz się, rusz się, rusz się.
No.
Ruszasz się?
No.
Nie, czekaj, bo to jest... No i jest to samo, jest to samo.
Co, zacina?
Jakby, mówię ci, po prostu jak się ruszasz, to zacina. Jak jesteś git, jakby jak stoisz, to jest git.
Ale bo ogólnie ja się bawiłem z F P S-ami, chciałem sobie więcej F P S-u dać.
No to możesz zmniejszyć tak do...
Właśnie już czterdzieści osiem jest.
O kurde. <laughs> Nie, ale mówię ci, że to raczej nie chodzi o F P S-y. Według mnie. Nie mam bladego pojęcia, o co może chodzić.
O, przecież doskonały jest ten. To nie czemu. Wyślij na czat klanowy. Tylko ja nie właśnie jakieś lagi, nie wiem czy znowu zrestartować. Tylko mówię, nie chcę restartować, bo jest topka.
No zrestartuj, ja ci wiem jego nick, no.
Opa, jaś, jaś.
No zrestartuj, bo jeżeli to tak ma wyglądać, to ci mówię.
Co jeszcze raz? Czekaj.
No czekaj, sprawdzę. No i rusz się.
Co, lagi są?
No jest to samo. Jest to samo.
To samo?
Aha, dobra, bo ty masz takie coś. A, no bo ty masz sniki, zrestartuj Federa.
Federa? Ale ja go ogólnie jestem.
No to Boże, zrestartuj ogólniego.
Git, to zrestartuję. Wyślij na czat klanowy link do, do na live'a. Na razie nie wysyłam, bo są jakieś lagi.
Jak to nie pomoże, to zobaczymy. Ale powinno pomóc.
Chyba jakieś lagi są jak ten.
Jest... O kurde.
Czekaj, czekaj, bo mi...
Bo ty masz to w Minecrafcie. No to lipa.
Nie. Schodzi, ja...
No to...
Teraz chyba jest jeszcze gorzej, ja... Na bezpieczną pójdę, zobaczę. Jest lepiej, no.
Jest git. No dobra, zobaczymy. Możesz ewentualnie... O Jezu. Nie.
Co, jak jest?
Weź kliknij Windowsa.
Po co?
Bo...
No.
Po prostu kliknij Windowsa, no bo chcę ci ten... Yy... A nie, dobra, to ja nie... A nie, widzę, widzę, widzę. No to kliknij tego Windowsa. O. To tak jak wcześniej mieliśmy. Kliknij Windowsa. Bardzo możliwe, że masz po prostu dużo kart pootwieranych albo coś. Bo to są raczej lagi Minecrafta.
Nie mają trzysta F P S-ów, to nie są lagi Minecrafta. W ogóle mintka została. Mówię, jakieś lagi są dziwne.
Nie no, to całe... Ja bym ci radził dodać czas do tej topki, bo nie wiem.
Ale nie mogę dodawać czasu.
No tak, ale miałeś problemy z netem. No to.
A co teraz dobrze?
No jest, nie, no jest samo.
Samo?
Ja ci mówię, wyłącz na razie tą topkę, jakby, no po prostu dodaj na pięć minut.
Jak dodać czas? A mogę dodać czas, tylko ja bym chodzi, żebym zrestartował znowu streama.
No musisz zrestartować streama i dodać pięć minut do topki i go tam wpisać. Napisałem ci jego nick.
No ale ja, on cały czas będzie w topce. Dobra, ja restartuję znowu streama.
Albo ja bym ci radził w ogóle, nie wiem, kompa zrestartować albo coś. Bo to nie wszystko zależy od...
Jaki to ma sens? Zrestartuję teraz kompa do X P jak coś. Może to coś zmieni. Ty będziesz cały czas w topce.
Nie wszystko zależy od F P S.
Dobra, restartuję, bo to nie ma sensu, jak kopiujesz pokaz slajdów.